Dzień dobry Państwu, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Podzieliliśmy się tą przemową. Ja zacznę, wicestarosta dokończy. Natomiast myślę, że w imieniu całego zarządu i Rady Powiatu Łukowskiego, bo również jesteśmy radnymi, jesteśmy dumni. Chcę Wam przekazać właśnie te słowa, że jesteśmy dumni z Waszych dokonań. Rzadko się zdarza, żeby aż tylu finalistów było i to z szczebla centralnego, więc ta nasza duma jest szczególnie uzasadniona. Dlatego też miło jest nam Państwa gościć w tej sali. Sala nosi imię przecież wybitnego Polaka Jana Pawła II, no, który przede wszystkim był intelektualistą, więc my dzisiaj też mamy takie święto intelektualne. Chcę pogratulować i w imieniu własnym sukcesów laureatom, ale też Państwu opiekunom. No bo jak to dawniej już bywało, bez mistrza nie byłoby ucznia. Uczeń sam by nie osiągnął tyle, gdyby nie był kierowany przez mistrza. I jest takie powiedzenie, że uczeń przerasta mistrza. Ale to jest bardzo dobre powiedzenie. Ja wszystkim laureatom życzę, żebyście przerośli swoich mistrzów, bo to znaczy, że mistrz dobrze nauczył. Że nie zachował swojej wiedzy dla siebie, tylko na tyle umiał się, <clears throat> przepraszam, podzielić tą swoją wiedzą, tak dobrze pokierować swoim uczniem, że ten osiągnął jeszcze więcej niż on sam. Za chwilę przejdziemy do wręczenia dyplomów i stypendiów, a poproszę jeszcze o parę słów pana Janusza Kozioła, wicestarostę łukowskiego, który w imieniu zarządu sprawuje nadzór akurat nad oświatą.
Szanowne prezydium, panie i panowie reprezentujący poszczególne szkoły, droga młodzieży, odkąd funkcjonujemy jako samorząd powiatu łukowskiego, zawsze oświata, edukacja była naszym oczkiem w głowie. Zawsze stawialiśmy ją na pierwszym miejscu spośród wszystkich działań, przedsięwzięć, zadań, którymi jako powiat zajmowaliśmy się i ciągle się zajmujemy. Bo przecież od wychowania Od wykształcenia młodych ludzi zależy przyszłość i państwa, ale i naszej lokalnej społeczności. W szczególności, jeżeli udaje nam się, że większość, szczególnie tych najzdolniejszych, zostaje u nas na terenie naszego powiatu, a nie opuszcza i wyjeżdża w inne strony kraju, czy nawet za granicę, bo i tak się zdarza. O tej pozytywnej ocenie świadczą chociażby oceny wypowiedzi przedstawicieli władz wyższego szczebla, władz z ministerstwa, czy też szczebla wojewódzkiego. Podkreślają ciągle przy różnych okazjach, że oświata w powiecie łukowskim ma się dobrze, także ta prowadzona przez powiat łukowski. Te pozytywne opinie otrzymujemy też od koleżanek i kolegów z samorządów powiatowych, sąsiednich czy nawet z dalszych stron, którzy bywa, że czasami nam zazdroszczą, chociażby wyników matur, a w szczególności z ośrodków wielkomiejskich, takich jak Lublin, Rzeszów, Kraków, bo przecież my funkcjonujemy w ramach Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Krakowie, więc porównujemy się ze szkołami ponadpodstawowymi w ramach trzech województw, gdzie mamy właśnie szkoły z tych ośrodków wielkomiejskich, a przecież od wielu lat jesteśmy w pierwszej trójce, w ścisłej czołówce, jeżeli chodzi o wyniki matur i w liceach, i w technikach. Mamy wiele sukcesów, jeżeli chodzi o kształcenie zawodowe. Jak dobrze wiemy, w tej chwili do każdego naszego zespołu szkół, w którym mamy warsztaty, można śmiało przywozić gości z zewnątrz i z takimi właśnie sytuacjami się spotykamy, bo co jakiś czas ktoś nam się zapowie, czy z innego powiatu, czasami nawet z innego województwa, by porozmawiać o funkcjonowaniu oświaty w powiecie łukowskim i ewentualnie przejąć coś dobrego na swój grunt do siebie. I czy to chodzi o sprawy dydaktyki, wychowania, opieki, czy też o samą gospodarkę finansową, która też przecież w tym wszystkim jest niezwykle ważna. Pozwólcie więc, że z okazji dzisiejszego spotkania podziękuję serdecznie wszystkim, którzy na rzecz edukacji, wychowania, wykształcenia naszych młodych pokoleń pracują, którzy nas wspomagają.
A w szczególności podziękujemy kadrze kierowniczej, paniom i panom profesorom, kadrze nauczającej i wszystkim pracownikom oświaty, rodzicom i młodzieży za to, że widzimy potrzebę znakomitego uczenia się i kształcenia, widzimy ważną rolę w życiu każdej społeczności, w tym każdego z nas indywidualnie, i oby tak było dalej. Gratuluję więc tych ostatnich sukcesów. Życzę dalszych, zwłaszcza w kolejnych latach, już podczas studiów, a później w pracy zawodowej, spełniania się zawodowego, życiowego i obyście zawsze dobrze wspominali, najlepiej, żebyście realizowali się na ziemi łukowskiej, ale gdyby się tak zdarzyło, że ktoś będzie gdzieś indziej, to obyście zawsze pamiętali, nie z przymusu, tylko z własnej nieprzymuszonej woli, że jesteście stąd, z powiatu łukowskiego, z ziemi łukowskiej, z Łukowa czy z każdej innej miejscowości od nas. Gratuluję, życząc dalszych sukcesów. Dziękuję bardzo.
Oświata bliska sercu władzom powiatu, na niej skupiona jest uwaga, skupione są działania, które sprzyjają i wspierają tę edukację. Dzisiaj doświadczamy, Państwo doświadczycie tego wsparcia i tej opiekuńczości powiatu, jeśli chodzi o funkcjonowanie oświaty i edukacji w szerokim tego słowa rozumieniu. Przejawem tego wsparcia jest Powiatowy Fundusz Stypendialny. To jest unikalna inicjatywa, jeśli chodzi o powiaty. Jest to dosyć powszechne w samorządach gminnych i miejskich, natomiast jeśli chodzi o powiaty, powiem szczerze, w najbliższej okolicy nie znam żadnego powiatu, który by taki fundusz stworzył. W powiecie łukowskim on istnieje, ma się dobrze. Dodam tylko, że w tym roku szkolnym stypendystami tego funduszu jest 105 uczniów szkół prowadzonych przez powiat łukowski, uczniów, którzy na świadectwie zakończenia poprzedniego roku szkolnego uzyskali notę co najmniej 5,0. Jest ich 105 w skali powiatu. Szanowni Państwo, gratuluję, bo szkoła jest na poziomie, wszystkie nasze szkoły są na poziomie, więc tym bardziej cieszy, że dostrzegają naszą edukację inni, bo tutaj pan starosta Janusz mówił o rankingach, o Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, a to jest jakby kolejny dowód na to, że Nasze szkoły są dla nas powodem do dumy. I tak się tylko zastanawiam, co teraz pani dyrektor za to zechce.
Oj, dużo, panie starosto, bardzo dużo. Jestem dla potrzeb szkoły zachłanna.
Przy okazji zapytam, boisko się podoba?
Bardzo.
Super. Pani dyrektor, gratuluję. Panu również.
Dziękuję bardzo.
Chcielibyśmy bardzo serdecznie w imieniu wszystkich stypendystów, a przede wszystkim w imieniu uczniów Zespołu Szkół nr 3 imienia Władysława Stanisława Reymonta w Łukowie podziękować całemu zarządowi za zauważenie naszych starań, naszego zaangażowania i pracy, jaką włożyliśmy, aby osiągnąć te sukcesy, które dzisiaj zostały przedstawione. Dziękujemy bardzo serdecznie.
My dziękujemy.